Hej, cześć, witajcie na moim kanale, witajcie na kanale Miss Always Perfect. Dzisiaj przychodzę do Was, jak już po tytule widzicie, z haulem kosmetycznym i będą to kosmetyki, które ostatnio przywędrowały do mnie z Polski. Otóż kilka rzeczy zamówiłam i mama znowu po raz kolejny spakowała mi ogromną pakę, może nie tak dużą jak zazwyczaj, ale dość sporo rzeczy tam było, między innymi wysłałam sobie miód z Polski, najlepszy miód na świecie, ksylitol, który jest o wiele tańszy w Polsce niż tutaj w Anglii, więc bardziej mi się to opłacało, plus kilka kosmetyków, no i książki. Książki podejrzewam, że też w jakimś haulu się pojawią, dajcie znać, czy byście chciały taki haul, ale dzisiaj przejdziemy do haulu kosmetycznego. Zamówiłam kilka rzeczy z Minti Shop, kilka jeszcze kupiłam rzeczy będąc już tam w Polsce jeszcze na urlopie i postanowiłam sobie je wysłać. I też zrobiłam zamówienie na Beauty Bay. Beauty Bay oczywiście tutaj w Anglii robiłam zamówienie i potrzebowałam kilka kosmetyków z The Ordinary. Więc jeśli jesteście ciekawe, co takiego zamówiłam, jakie nowości kosmetyczne się u mnie pojawiły, pojawiają i pojawią, to zapraszam Was do oglądania dalej. Zacznę od kosmetyków, których nie muszę rozpakowywać, a już je rozwinęłam, już je wyjęłam z folii bąbelkowej. Otóż pierwsze kosmetyki, jakie Wam pokażę, to będą to kosmetyki do włosów i nie mogłam się powstrzymać. Dzisiaj użyłam maseczki, którą kocham, uwielbiam i już po włosach widać, jak ona dobrze na mnie działa. Te włosy są nawilżone, gładkie, mięciutkie, przepięknie się układają i są lśniące. Naprawdę uwielbiam tę maskę. A mowa tutaj o kosmetyku z firmy Elbiotica biovax Keratyna plus Jedwab. Już nie raz Wam o tym kosmetyku, o tej masce opowiadałam i nadal uważam tak samo, ta maska jest genialna, zwłaszcza używana raz na jakiś czas, nie za często, żeby te włosy się nie przyzwyczaiły, to wtedy ten efekt widać. Naprawdę moje włosy są cudowne dzisiaj, przepięknie, po prostu jak je dotykam, to są tak mięciutkie, no uwielbiam tę maseczkę, dodatkowo bardzo ładnie pachnie. Ja ją zazwyczaj, tak jak zawsze, nakładam na około 40 minut, może troszkę więcej i rzeczywiście ta maseczka działa cuda na włosach, więc Wam serdecznie polecam. Warto sięgnąć na nią, zwłaszcza na promocji, za jakieś 12-13 zł macie tutaj 250 ml, więc jest naprawdę super, przepiękny zapach. Kolejna maska, jaką kupiłam, to jest ta Garnier Fructis, nawilżająca maska Aloe Hair Food. I ogólnie szukałam tutaj w supermarketach masek tej firmy Garnier, bo Garnier jest dostępny w Anglii, ale stricte tej maski nie znalazłam, były inne wersje. Ta jest nawilżająca i też chciałam ją wypróbować, więc kupiłam ją w Polsce. Ona była jakoś na promocji za 15 albo za 20 zł w Rossmannie, więc po nią sięgnęłam i mam zamiar ją używać. Zobaczę, jak się sprawdzi. Mam nadzieję, że będzie dobra. Tutaj jest chyba 500 ml. Niech no to tylko znajdę. Gdzie to jest napisane?
A few moments later.
Nie mogę znaleźć na niej pojemności, ale wydaje mi się, że będzie tutaj z 500 ml, bo jak tutaj jest 250 ml, a ta maseczka jest tak połowę mniejsza, to tutaj musi być 500.
Kolejne rzeczy z Elbiotiki. To już Wam o tych kosmetykach opowiadałam. Mam tutaj, zacznę od początku, peeling do skóry głowy, trychologiczny, czystek czarnuszka, demakijaż włosów. Naprawdę peeling do skóry głowy polecam używać. Ja bardzo chętnie zaopatrzyłam się w ten peeling od Anwen. Niestety nie był on dostępny na minti shop, więc zamówienia nie złożyłam. Na ten kosmetyk był wyprzedany i kupiłam ten z Elbiotiki. Kolejny szampon, to jest micelarny szampon oczyszczający też, ta seria czystek i czarnuszka. I kupiłam też odżywkę, której jeszcze nie stosowałam. Jest to odżywka ekspresowa, a od rana jak włosy myję, to nie mam czasu czekać, żeby te składniki aktywne się wchłonęły w włosy, więc mam nadzieję, że naprawdę będzie ekspresowo działać. I jest to odżywka 60 sekund, 7 w jednym. I tak, ma być zwiększona odporność na uszkodzenia, regeneracja uwrażliwionych miejsc włókna włosa, intensywne nawilżenie, miękkość i lekkość włosów, ułatwienie rozczesywania, wygładzenie i naturalny połysk, ograniczenie elektryzowania się włosów. Sprawdzę, przetestuję, dam Wam znać. I dwie rzeczy, które kupiłam, takie same w Rossmannie, bez których nie potrafię żyć, to jest ten olejek pod prysznic z firmy Isana, którym myję swoje gąbki do makijażu. Teraz mam Blended i przecudownie myje mi te gąbeczki, więc kupiłam dwie, były akurat na promocji za 5 zł. Teraz przejdziemy do kolejnych kosmetyków z Polski, przejdziemy do mojego zamówienia z minti shop. I lubię, jak w ogóle te kosmetyki są pakowane, zobaczcie, w taką piękną torebkę. Ogólnie lubię robić zamówienia na tej stronie, bo przesyłka jest ekspresowa, te ceny też nie są jakieś wygórowane, te kosmetyki nie są za drogie. I tak, otwieram. Mam nadzieję, że będzie krówka w środku, bo powiem Wam szczerze, że mam ochotę na krówkę, a nie chcę kupować całego pakowania, bo je zjem. A tak jedną króweczkę bym się skusiła. Jest krówka, więc jest super. Pierwsza rzecz, jaką zamówiłam, to jest tołpa Dermoface Sebio Peeling 3 enzymy do twarzy, papaina, bromelaina i keratynaza. Ja już filmik o peelingach do skóry twarzy zrobiłam. Tutaj macie link, jeśli jesteście ciekawe, jakie peelingi ja używam i co o nich myślę, to zapraszam. Ogólnie ten peeling bardzo lubię i kupiłam go po raz kolejny. Kredka do linii wodnej z firmy Nabla Magic Pencil. I ja tutaj wzięłam kolorek Nude. I zobaczę, słyszałam, że ta kredka jest całkiem fajna, że się sprawdza, że jest miękka, że zostaje na tej linii wodnej. Ja potrzebuję coś takiego trwałego, coś, co będzie fajnie mi rozświetlało to spojrzenie, więc na pewno przetestuję, jestem bardzo, bardzo ciekawa. I dwie rzeczy, które muszę rozpakować. I już wspomniana wcześniej krówka, ekstra. I co tutaj mam? Chwila, moment.
Ok, nie trwało to długo. I zamówiłam z firmy Golden Rose Strobing Highlighter Palette. Widziałam tą paletkę u innych dziewczyn i opinie były szczerze mówiąc podzielone. Niektóre dziewczyny były zachwycone tym kosmetykiem, inne troszkę mniej. I tak wygląda paletka. Całkiem ładnie, taki minimalistyczny kształt, tutaj mamy tylko znaczek Golden Rose. I tak ona wygląda w środku. I tutaj są właśnie trzy kolory rozświetlaczy. Taki bardziej różowy, troszkę nude i taki troszeczkę różowe złoto. Ogólnie bardzo ładnie wygląda. Pozwólcie, że sobie zrobię swatch. Oj, ten brązowy, to różowe złoto jest najsłabsze. Ok. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Czy będziecie widziały? Troszkę coś tam widać. To różowe złoto jest najsłabsze. Ten róż całkiem może być ładny. No zobaczę, przetestuję, sprawdzę. Fajnie, że ma lusterko, można się przejrzeć, więc potestuję i dam Wam znać. Może zrobię jakiś chat make-up, coś takiego. Byłybyście zainteresowane? Mam w planach ogólnie, bo mam tu kilka nowych kosmetyków, które chętnie z Wami bym przetestowała. I kolejna rzecz, jaką jeszcze kupiłam, którą potrzebowałam i się na nią skusiłam, to jest, nie jest to stricte kosmetyk, ale coś, w czym można trzymać kosmetyki. I jest to paletka magnetyczna z firmy Nabla. Bardzo ładnie wygląda. Tutaj jest taki plastik w środku, żebym widziała, jakie produkty, jakie te cienie trzymam w środku. I to jest paletka magnetyczna, tak ona wygląda. Chcę w niej trzymać moje turbopigmenty, cienie do powiek, które nie mają swojego miejsca, a chciałabym je trzymać w jednej paletce, więc stwierdziłam, że kupię taką. No, ładna, czarna, klasyczna. Podoba mi się. I teraz przejdźmy do kosmetyków, jakie kupiłam na Beauty Bay. Do kosmetyków z firmy The Ordinary, tylko muszę się do tego pudełka dostać. Jest. Ok. Beauty Bay. Bardzo fajna strona, mnóstwo kosmetyków. Wszystko jest dobrze zapakowane. Co tutaj mam? Aha, dobra, troszeczkę o kosmetykach, jakieś nowości. Aha, co powinnam użyć, jeśli mam taki i taki typ skóry. Tutaj mam paragon. I tu są kosmetyki. Pierwszy jest troszeczkę rozwalony, no nieładnie. Nieładnie, ale jest to krem do twarzy z firmy The Ordinary. Tak jak wspomniałam, całe zamówienie tylko zamawiałam kosmetyki tej firmy. Natural Moisturizing Factors plus HA. Jest to krem do twarzy 100 ml, taki bardziej nawilżający, ale na dzień, do skóry suchej. Marcin właśnie ma taką skórę, bardzo mu przypasował ten krem, więc mu kupiłam. Skończył ostatnie opakowanie, więc stwierdziłam, że następny jak najbardziej mu się przyda. On jest bardzo zadowolony z tego kremu.
I ja tutaj zrobiłam takie też dość spore zamówienie. Nie, tylko trzy kosmetyki. Nie jest tak źle w sumie. Tylko trzy kosmetyki. Między innymi kupiłam Caffeine Solution 5%. Moje ulubione serum pod oczy, które ubóstwiam i naprawdę mi go bardzo brakuje. Teraz używam kremu pod oczy na noc. Ten bardzo znany, jak się nazywa ta firma, wiecie, co jest dostępna w... A wypadło mi z głowy. Nacomi, tak, używam ten krem pod oczy z Nacomi i kiedyś byłam z tego kremu bardziej zadowolona niż teraz, a na dzień używam Vichy, ale sądzę, że to serum jest o niebo, niebo lepsze, więc chcę do niego wrócić. Kolejna rzecz, jaką kupiłam, to jest moje serum Niacinamide 10% plus cynk 1%. Bardzo fajne serum na dzień do skóry z problemami. Uwielbiałam to serum, zużyłam je całe i jakiś czas po prostu nie używałam. Jakoś nie było mi po drodze, żeby zrobić zamówienie i teraz z racji tego, że to zamówienie robiłam, właśnie kupowałam ten krem pod oczy i ten krem dla Marcina, to też zamówiłam sobie to serum na dzień, już się nie mogę doczekać, znowu zacznę je używać. I ostatnia rzecz, której jestem bardzo, bardzo ciekawa, to jest tonik do twarzy z kwasem glikolowym 7%. Jak wiecie, mam w sumie ten tonik złuszczający z Clinique, miałam ten tonik z Pixi, a teraz postanowiłam przetestować ten tutaj, który podobno jest identyczny jak z Pixi, a o niebo tańszy. Chcę go teraz wyjąć. Byłoby miło. Okej. Aha, dobra. Oto i tonik. Tak on wygląda. Ile tutaj jest mililitrów? 240 ml, więc pojemność taka standardowa. Naprawdę nie mogę się doczekać, jak zacznę go używać, ale najpierw zużyję swój tonik z Clinique, żebym po prostu wiedziała, czy rzeczywiście on się sprawdza. I dodatkowo tutaj można sobie przełożyć to wieczko i mieć taki zakraplacz, żeby lepiej ten produkt żeby łatwiej było ten produkt wydobywać. Ja jednak chyba nie będę tego przekładać, po prostu naleję sobie troszeczkę na wacik i tyle. I co, moi miłe? To już cały haul, wszystkie kosmetyki, które ostatnio kupiłam, które chciałam Wam pokazać. Nie jest ich jakoś super dużo, ale są to takie kosmetyki, wydaje mi się, których potrzebowałam, ale i warte uwagi. Wracam do swoich starych ulubieńców, niektóre chcę przetestować, więc już się nie mogę doczekać, jak na przykład wypróbuję może jutro ten rozświetlacz, bo od początku w sumie, od kiedy się maluję, używałam tylko i wyłącznie The Balm Mary Luminizer, które, notabene mam drugie opakowanie już, a jakoś nie mogłam się przekonać do innych rozświetlaczy, nawet nie kupowałam nic innego, bo Mary Luminizer naprawdę bardzo, bardzo mi pasuje, nawet dzisiaj mam ją na sobie i jestem zadowolona z efektu, ale stwierdziłam, że warto wypróbować coś nowego, więc sięgnęłam po tę paletkę. I mam nadzieję, że haul Wam się podobał. Dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w moich kolejnych filmach. Na razie, pa!
Baby, am I in your way? 'Cause you walked out so fast Yesterday, no, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here.